Rada Miejska jest organem stanowiącym i kontrolnym w gminie. W skład Rady Miejskiej wchodzi 21 radnych.
Właściwie do pana burmistrza w imieniu mieszkańców, żeby tego typu imprezy jak Bania Fest, tak jak to było w 2019 roku, odbywały się na stadionie, ponieważ jest tam ogromna przestrzeń, jest bardzo dużo ludzi zawsze na tej imprezie. I mieszkańcom to się podobało. Teraz pandemia jest w pewnym sensie w pewnym zastoju, a 1 października to już może za późno, ale żeby w przyszłości tego typu imprezy odbywały się na stadionie w Otmęcie. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, może nie z wnioskiem, ale chciałbym się ustosunkować i odnieść do tego, o czym mówiła Pani Radna Maria Karwecka. Kwestia przekazania informacji przed głosowaniem. A tutaj no, nie chodziło właściwie o radnych, ale o mieszkańców, którzy mogliby poznać jakieś informacje na temat uchwały. Ja rozumiem, że nie każdą uchwałę, czy tam wszystkie uchwały finansowe powinniśmy omawiać czy streszczać. Natomiast no, chociażby z szacunku do zaproszonych gości, a pan przewodniczący zaprasza gości, którzy może chcieliby się podzielić informacjami, które przekazują radnym, a już argument mówiący o tym, że mieszkańcy mogą uczestniczyć w komisjach, no uważam trochę za chybiony, ponieważ myślę, że gdyby mieszkańcy chcieli przyjść, przyszłoby, nie wiem, 100 mieszkańców, to nie miałby pan gdzie, czy przewodniczący danej komisji ugościć tych mieszkańców i zaprosić z nimi porozmawiać. Także proponowałbym, żebyśmy chociażby otrzymywali, może nie my, radni otrzymują, natomiast mieszkańcy otrzymywali jakąś krótką treść, informację, tak jak mamy sprawozdania różnego rodzaju. Mieszkańcy z tym się może nie zapoznają, a tak bardzo chętnie skorzystaliby. No, ma to miejsce również w innych gminach, w innych samorządach, gdzie właśnie takie informacje są streszczane. Ja rozumiem, że na komisjach dyskutujemy, jako radni podejmujemy dyskusję, dostajemy szczegółowe informacje, natomiast przychylam się do wniosku i również to popieram, żebyśmy, może nie my, ale osoby, które referują daną uchwałę, czy informację, czy sprawozdanie, żeby również taką krótką treść przekazywali na sesji.
Ja bym może w imieniu mieszkańców chciała bardzo podziękować burmistrzowi i wszystkim radnym, którzy po prostu przychylili się i dopomogli nam, żeby nasza szkoła po prostu była odnowiona, zmodernizowana. Jest to wielka radość i zadowolenie naszych mieszkańców. Tym bardziej w takich czasach teraz, że nie ma opału, a jest to wielka oszczędność. Także w imieniu mieszkańców wyrażam wielkie podziękowanie.
I jeszcze jedna sprawa to była teraz poruszana na zebraniu wiejskim. Czy byłoby możliwe, żeby jeszcze sfrezować drogę do Krapkowic? No wszyscy wiedzą, jak garby, przychodzi zima, będzie gładko i tak, żeby wyprosili bardzo, gdyby było to możliwe, żeby sfrezować jeszcze te największe garby. Dziękuję.
Chyba wolę zniknąć, niż w to dalej grać.
Jak daleko w tej chwili są posunięte prace związane z projektowaniem tego mostu? Jaki to most?
Południowy.
Południowy most nad Odrą.
Na dzień dzisiejszy czekamy na stanowisko z SKO, czyli Samorządowego Kolegium Odwoławczego, gdzie wpłynęły odwołania od wydanej decyzji środowiskowej. Jak będziemy znali stanowisko, to w ten czas będą dalej prace kontynuowane stosownie do otrzymanego jakby stanowiska SKO.